Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Dzisiaj w audycji kulinarnej żółta sałatka. Jeśli żółta, to pewnie z żółtych składników. Jakie to składniki? Oczywiście kukurydza, nie może zabraknąć żółtego sera i ananasa. To trzy składniki główne naszej sałatki. Pozostałe nie są może aż tak bardzo żółte, chociaż sok z cytryny też jest żółty, ale przeważają na pewno właśnie takie żółte odcienie w tej sałatce. Zanim przejdę do konkretnie wszystkich składników, ich proporcji, najpierw o samej kukurydzy konserwowej. Pierwszym krokiem do powstania kukurydzy konserwowej była wielka rewolucja w konserwowaniu żywności za pomocą puszek, którą zapoczątkował Nicolas Appert. W roku tysiąc osiemset dziewiątym Appert opracował metodę pasteryzacji żywności polegającą na jej gotowaniu i hermetycznym zamykaniu w szklanych słoikach, co miało na celu przedłużenie trwałości produktów. Technologia ta została następnie udoskonalona i zaadoptowana do puszek przez Petera Durana w roku tysiąc osiemset dziesiątym, który opatentował puszkę metalową do przechowywania żywności. Początkowo konserwowanie żywności w puszkach było wykorzystywane głównie w marynarce wojennej i armii, aby dostarczać żołnierzom produkty, które były trwałe i łatwe do transportu. Wraz z rozwojem technologii puszkowanie żywności stało się powszechne, a wkrótce potem zaczęto konserwować również kukurydzę, która stała się bardzo popularnym składnikiem, jeżeli chodzi o kulinaria. Nie ma jednej osoby, która wymyśliła kukurydzę konserwową. Wynalezienie tej metody pozwoliło na jej masową produkcję i dystrybucję, co umożliwiło konsumpcję kukurydzy w formie konserwowanej. Ale warto nadmienić, iż początkowo była produkowana w słoikach, później trafiła do puszek i stopniowo teraz od tych puszek znowu się odchodzi, ponieważ obecnie kukurydzę konserwową można także kupić w słoiku. Proces konserwowania polega na pasteryzacji, czyli poddaniu jej wysokiej temperaturze w celu zniszczenia mikroorganizmów, które mogłyby ją zepsuć. Dzięki konserwacji kukurydza może być przechowywana przez długi czas, nawet kilka lat, bez potrzeby chłodzenia, co czyni ją bardzo wygodnym i trwałym produktem. Największa liczba puszek kukurydzy otwartych w ciągu minuty. Tak, drodzy Państwo, taki rekord należy do osoby, która w ciągu jednej minuty otworzyła trzydzieści dwie puszki kukurydzy. Ten rekord został ustanowiony przez mężczyznę, który wykazał się tak dużą zręcznością i szybkością w otwieraniu puszek przy pomocy specjalnego narzędzia. W roku dwa tysiące siódmym w Stanach Zjednoczonych w ramach konkursu stworzono największą puszkę kukurydzy konserwowanej, która miała pięć metrów wysokości i ważyła około dziesięć ton. Była to ogromna atrakcja turystyczna w czasie wydarzenia, na którym promowano produkty rolnicze.
W roku dwa tysiące trzynastym w Kanadzie zorganizowano wydarzenie, podczas którego tysiąc dwieście osób jadło kukurydzę z puszki w ramach próby ustanowienia rekordu. Wszyscy uczestnicy spożywali kukurydzę w tym samym czasie. To pozwoliło pobić rekord w tej kategorii. Rok później, w roku dwa tysiące czternastym, fabryka w Stanach Zjednoczonych ustanowiła rekord w produkcji kukurydzy w puszce, produkując ponad pięćset milionów puszek tego produktu w ciągu jednego roku. To osiągnięcie świadczy o ogromnym zapotrzebowaniu właśnie na ten artykuł spożywczy. I dwa lata później, w roku dwa tysiące szesnastym, na farmie w Meksyku zbudowano zbiornik, który pomieścił aż milion puszek kukurydzy w jednym ogromnym magazynie. Zbiornik miał na celu przechowywanie zapasów na przyszłość, by zabezpieczyć dostawy do sklepów spożywczych. Tyle jeżeli chodzi o rekordy i ciekawostki związane z kukurydzą konserwową, kukurydzą z puszki albo ze słoika. Do przygotowania żółtej sałatki, bo o niej dzisiaj mowa, następujące składniki będą nam potrzebne. Jedna puszka kukurydzy, jeżeli używamy w słoiku, to jeden słoik kukurydzy, dwieście pięćdziesiąt gramów żółtego sera, dobrze sprawdzi się tutaj gouda albo inny twardy ser, trzy plasterki świeżego ananasa. Jeżeli nie mamy świeżego, można użyć ananasa z puszki, taka sama ilość, czyli trzy plasterki, trzy cztery pełne łyżki majonezu, trzy pełne łyżki naturalnego jogurtu, dwa ząbki czosnku, dwie trzy łyżeczki soku z cytryny, sól i pieprz do smaku, posiekany koperek do dekoracji i sto gramów ryżu. Tutaj sprawdzi się dobrze ryż paraboliczny. Oprócz tego dajemy żółty kolor naszemu ryżowi poprzez dodanie kurkumy do gotowania. Jedna płaska łyżeczka kurkumy do ugotowania ryżu będzie nam potrzebna. Powtarzam składniki sałatki. Jedna puszka kukurydzy, ewentualnie jeden słoik kukurydzy konserwowej, dwieście pięćdziesiąt gramów żółtego sera, na przykład ser Gouda, trzy plasterki świeżego ananasa, ewentualnie tyle samo ananasa z puszki, czyli trzy plasterki, trzy cztery pełne łyżki majonezu, trzy pełne łyżki naturalnego jogurtu, dwa ząbki czosnku, dwie trzy łyżeczki soku z cytryny sól i pieprz do smaku, posiekany koperek, sto gramów ryżu, najlepiej parabolicznego, i jedna płaska łyżeczka kurkumy do ugotowania ryżu i do nadania mu odpowiedniego koloru. Żółta sałatka wszak zobowiązuje. Wykonanie sałatki jest proste. Zaczynamy od ugotowania ryżu na sypko w lekko osolonej wodzie i z dodatkiem wspomnianej kurkumy. Kukurydzę odcedzamy, ser i ananasa kroimy w kostkę, czosnek przeciskamy przez praskę, wszystko wrzucamy do miseczki, dodajemy pozostałe składniki i dokładnie mieszamy. I sałatka gotowa. Żółta sałatka to dzisiejsza propozycja w jadłodajni. Życzę smacznego.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.